Dobra, lecimy z tematem. <clears throat> Jestem trochę przeziębiony, ale chuj. Na pewno słyszałeś, że ludzie mówią, a pij dużo wody, pij dużo wody. Jakby zajebiście, nawodnienie jest ważne, ale nikt nigdy nie mówi, ile tej wody pić. I dam ci jedną fajną apkę. Waterful. Zaraz tu gdzieś screena wrzucę, nie wiem. I tam generalnie bardzo przyjemny interfejs jest i można sobie spożycie wody monitorować. Ja piję około 4,5 litra dziennie. I szczerze poznałem tę apkę na studiach, jak jeszcze chodziłem, i to jest kurwa jedyna rzecz, jaką wyniosłem z uczelni wyższej. Czyli tą aplikację do mierzenia spożycia wody. To jest jedyna dobra rzecz, która jakby została w moim życiu i jakiś sens ma. Więc możesz sobie ją pobrać. Jeszcze raz tu gdzieś screena pokażę, jakieś logo, ikonkę też pokażę. I no co, zacznij monitorować spożycie wody. Dawaj znać, co o tym myślisz w komentarzu. No i do następnego.